Piotr Haładaj, witam Państwa w programie Gość Dnia, a w studio ze mną jest pan Jacek Krzywniak, właściciel gospodarstwa rolnego w Dziergowicach.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Tak, prowadzę około 300-hektarowe gospodarstwo w Dziergowicach, gdzie łączę produkcję roślinną z produkcją zwierzęcą w kierunku pozyskiwania jak najlepszego mięsa kulinarnego dla odbiorców okolicznych.
W ostatnich dniach bardzo dużo mówi się o rolnictwie za sprawą protestów rolników, które odbywają się w całej Polsce. Chcielibyśmy jednak przybliżyć tematykę rolnictwa, tematykę prowadzenia gospodarstwa rolnego naszym telewidzom, bo nie każdy zna się na tym, nie każdy się orientuje w tej tematyce. Proszę powiedzieć, jak wygląda z punktu ekonomii, z punktu organizacji prowadzenie takiego gospodarstwa rolnego. Przypomnę, że pan jest właścicielem dużego gospodarstwa.
Znaczy się, prowadzę średniej wielkości gospodarstwo rolne, ale średnie i duże gospodarstwa wbrew wszystkiemu i wszystkim należy traktować jako przedsiębiorstwa. Zatrudniamy ludzi, ponosimy z tym związane wszelkie koszty, jesteśmy pracodawcą. I to jest w naszym kraju jednak niesprecyzowane, niedostrzegane. W tej chwili rolnicy nie są traktowani na równi z przedsiębiorcami bardzo często, przez co mamy utrudnione funkcjonowanie w skali makroekonomicznej i wiąże się to z pewnymi ograniczeniami, jak na przykład w zeszłym roku nowela prawa bankowego odcięła nas od możliwości korzystania z kredytów obrotowych, tak zwana ustawa lombardowa wrzuciła przedsiębiorców rolnych, takich jak ja, prowadzących indywidualne gospodarstwa rolne, do jednego worka z konsumentami, gdzie odcięło nas to właśnie od możliwości łatwiejszego zaciągania pożyczek bankowych. Z drugiej strony specyfika gospodarstw rolnych w tej chwili wygląda tak, że jest to bardzo trudny dział, gdyż ze względu na prawo pracy oraz niedobór rąk pracy w naszym rejonie stał się ten rynek pracy rynkiem jakby pracownika. Bardzo mało jest osób zainteresowanych pracą w gospodarstwach rolnych. Jest bardzo duży głód, jeżeli chodzi o ręce do pracy.
A obciążenia finansowe pracodawcze też przy niskiej dochodowości gospodarstw rolnych są dla nas bardzo dużym obciążeniem.
Czyli nie ma znaku równości pomiędzy przedsiębiorcą rolnym a przedsiębiorcą z innej branży. Jest wiele różnic. I te różnice powodują różnego rodzaju protesty, bo protesty rolników nie są sprawą z ostatniego miesiąca czy dwóch miesięcy. Wielokrotnie w historii naszego kraju rolnicy protestowali. Ale być może wiele problemów narastało przez lata i nikt nie podjął się próby uregulowania tego systemowo.
Znaczy się, protesty nie wynikają z tego, co było w mojej pierwszej wypowiedzi. Protesty wynikają z globalnej sytuacji makroekonomicznej w całej Europie, gdzie ze względu na przynależność do Unii Europejskiej mamy pewne ograniczenia i pewne wymagania co do naszej pracy oraz produkcji. Wymagania te dają bezpieczeństwo żywnościowe Europejczykom i są skierowane na zachowanie jak najwyższej jakości standardów przy produkcji rolnej. Chodzi właśnie tutaj o zapewnienie odbiorcom finalnym, konsumentom zdrowej i bezpiecznej żywności. W tej chwili to, co się dzieje, ten niekontrolowany napływ spoza Unii Europejskiej żywności wszelakiej o bardzo słabej, wręcz nienormatywnej jakości, gdyż poza Unią Europejską nie ma wymogów, nie ma zakazów stosowania na przykład środków ochrony roślin, które na przykład w Unii Europejskiej są zakazane od 10, 20, 30 lat. Na wschodzie, w Azji, globalnie na całym świecie mogą być dopuszczone i do handlu, i do stosowania. My nie wiemy, co przyjeżdża, skażone jakimi środkami ochrony, a są badania, które potwierdzają, że takie skażenia następują, a również zanieczyszczenie grzybami w źle przechowywanym, źle transportowanym ziarnie jest bardzo wysokie, a zanieczyszczenia mykotoksynowe są bardzo silnie kancerogenne i bardzo mocno wpływają na układ hormonalny wszystkich ssaków, także ludzi. Więc to, że tej słabej jakości pasza zostanie skarmiona zwierzętom, może pośrednio mieć wpływ na niebezpieczeństwo fitosanitarne dla człowieka.
Te ostatnie protesty, tak jak pan wspomniał, one są wywołane przez regulację Europejskiego Zielonego Ładu i sprowadzanie płodów rolnych z Ukrainy.
Tak. To są podstawowe założenia tych protestów.
Skupmy się może właśnie na tych płodach rolnych z Ukrainy. Wspomniał pan, że one odbiegają standardem od tych płodów rolnych wytwarzanych przez polskich rolników. Kto polskiego rolnika kontroluje? Kto płody rolne, które powstają na naszej ziemi, kontroluje, a kto kontroluje to zboże czy inne produkty, które napływają zza wschodniej granicy?
Znaczy się, w skali europejskiej kontrole są przeprowadzane tak jak i w Polsce. Nas obowiązują zakazy na przykład ograniczenia w stosowaniu pewnych herbicydów czy innych środków ochrony roślin poprzez zakaz stosowania i tutaj mamy odpowiedzialność karną. Jeżeli, bo są państwowe inspekcje, które kontrolują nas i mogą kontrolować wyrywkowo. Podstawowym kontrolerem, jeżeli chodzi o produkcję rolną, jest inspekcja weterynaryjna i ona ma pod sobą wszystko pochodzenia zwierzęcego. Inspekcja sanitarna, wszystkie produkty pochodzenia roślinnego.
Czyli są to kontrole dokonywane na etapie produkcji, w trakcie produkcji.
Znaczy się, w trakcie produkcji musimy prowadzić pełną dokumentację kupowanych, zużywanych, stosowanych środków do produkcji. W pierwszym kontrolującym jest Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin, która ma prawo wejść do każdego gospodarstwa i bez zapowiedzenia skontrolować, czy rolnik ma wszelkie uprawnienia do stosowania środków, czy wszystkie środki są pochodzenia legalnego, czy sprzęt, którego używa, jest legalizowany, bo to tak jak przy samochodach, sprzęt do oprysków też musi przechodzić regularne badania techniczne i jest legalizowany przez osoby do tego uprawnione.
I tutaj mamy już tą pierwszą kwestię, która wpływa na konkurencyjność, że nie ma tych samych wymogów, bo Ukraińcy u siebie tym restrykcjom nie podlegają, nie są kontrolowani.
Tak.
Polscy rolnicy są kontrolowani, nie mogą tego stosować. Jeśli będą to stosować, będą karani.
Tak.
Czy po zbiorach, czy kiedy produkt już jest gotowy, dokonuje się jeszcze jakiejś kontroli jakości?
Znaczy się tak. Są kontrole wyrywkowe, na przykład z całej partii.
Nawet kontrole jakościowe przeprowadzają bardzo często młyny bądź duże fermy zwierząt pod kątem właśnie zanieczyszczeniami substancji niedozwolonych bądź zanieczyszczenia mykotoksynami. Przy produkcji od niedawna bardzo popularnej w kraju soi każda partia jest kontrolowana, gdyż w naszym kraju zakazana jest uprawa roślin GMO. Bardzo dużo właśnie zboża GMO ze wschodu do nas płynie. Nad tym też nie mamy żadnej kontroli. Także w przypadku wykrycia takich substancji, ostatnio bardzo głośno się zrobiło na temat szkodliwego działania na ludzi i na zwierzęta glifosatu. Także też już są wyrywkowo robione. Ostatnio słyszałem o wyrywkowych kontrolach przez Państwową Inspekcję Handlową już gotowych produktów na półkach pod kątem właśnie zanieczyszczenia glifosatem.
No właśnie, czy polskie służby, wyspecjalizowane służby do kontroli, czy one kontrolują te produkty napływające z Ukrainy? Czy są w stanie wychwycić jakieś niedozwolone środki, które były stosowane na wcześniejszych etapach, na etapach produkcji, czy wiele rzeczy jest już nie do wykrycia? Nawet gdybyśmy chcieli, gdyby polskie służby odpowiedzialne za jakieś kontrole chciały skontrolować, powiedzmy, zboże, czy one są w stanie to wykryć?
Wszystkie stosowane nieprawidłowo, tak, ponieważ pozostają pozostałości właśnie charakterystyczne dla konkretnych środków ochrony roślin. Większość substancji jesteśmy w stanie wykryć i jeżeli cokolwiek zostało zastosowane źle, za późno, to bardzo łatwo, z tym, że są to bardzo drogie badania. Nie da się wrzucić do maszyny i uzyskać odpowiedniego wyniku, że to jest, to jest, to jest. Są to skomplikowane badania laboratoryjne i generalnie trzeba szukać pod kątem danej substancji, którą chcemy znaleźć, czy ona jest, czy nie, czy jej nie ma. To nie jest CSI, że wrzucają próbkę do jakiegoś automatu i wychodzi skład molekularny.
Czyli przy takiej dużej ilości produktów, które przekraczają granice, jest to praktycznie niewykonalne albo bardzo trudne i kosztowne.
Przy skali przemytu wielu rzeczy, co widzimy w tej chwili nawet w relacjach z granicy, gdzie są nasi koledzy rolnicy i fizycznie otwierają te wagony, otwierają te samochody. Przy tej skali przemytu nie jesteśmy nawet w stanie stwierdzić, ile tego wjeżdża. A już nie mówię o jakości.
Jednym z takich problemów, który jest podnoszony przez rolników, z którymi rozmawiam, to jest kwestia ugorowania. Chciałbym, żeby pan jako rolnik, znawca tematu, wyjaśnił naszym widzom, na czym polega ten problem? Co to jest to ugorowanie, na czym ono polega i jak negatywnie to rozwiązanie wpływa na ekonomię gospodarstwa.
Generalnie założenia Zielonego Ładu to nie tylko ugorowanie, jest tam więcej bubli. Najbardziej charakterystycznym jednak jest to ugorowanie, tak? 4% w skali każdego gospodarstwa, na przykład w skali mojego gospodarstwa 4% z 300, to już mamy 12. 12 hektarów, z których nie czerpię żadnych korzyści, a ponoszę tylko koszty. Ponoszę koszty związane z kredytami, ponoszę koszty związane nawet z podatkiem rolnym. Rolnictwo jest to gałąź przemysłu, gdzie podatek nie jest płacony od przychodu, tylko od posiadanej ziemi. To jest tak, jakby przedsiębiorca, który ma na przykład firmę transportową 100 samochodów, tak? 4 samochody stoją na parkingu, ale dalej płacę leasingi, dalej płacę pracownikowi, który tym miał jeździć, dalej płacę podatki drogowe, dalej płacę paliwo za te samochody, które nie jeżdżą. Bo utrzymanie w dobrej kulturze ugoru to nie jest tak, że po prostu przez rok nie wjeżdżam na to pole i nie robię nic, bo tam chwasty wyrosną, które się rozsieją, z którymi będę miał problem przez kolejne 10, 15, 20 lat. Także jest to obciążenie, a z drugiej strony zobrazujmy sobie tę sytuację. Około 58% powierzchni naszego kraju jest używana rolniczo. 4% z tego jest to powierzchnia większa niż województwo małopolskie, które ma być trwale przez rok czasu, z tym, że dzisiaj województwo małopolskie, jutro śląskie, pojutrze czy za rok powielając, dana powierzchnia ma być wyłączana z produkcji rolnej, tak?
To ugorowanie oczywiście istotą tego, przynajmniej tak twierdzą pomysłodawcy, to są kwestie ekologiczne. Czy rolnicy dopuszczają w ogóle jakiś procent? 4% to jest za dużo, tak? Ale czy na jakiś procent byście się zgodzili?
Ale to się mija z celem. Zauważmy sytuację taką. Rolnictwo jest to jedyna gałąź przemysłu, gdzie my jesteśmy w stanie absorbować dwutlenek węgla z atmosfery i kumulować go w glebie. W tej chwili już działają kredyty węglowe polegające na tym, że wzbogacamy glebę właśnie o węgiel organiczny.
I za to na zachodzie Europy już zaczęli płacić. W Polsce też już pierwsze firmy zaczęły wprowadzać ten system, gdzie za każdą tonę zakumulowanego dwutlenku węgla w glebie można uzyskać jakieś pieniążki. Uprawa kukurydzy czy konopi jest w stanie ściągnąć na jednym hektarze około 30 ton CO2 z powietrza. To jest potężna akumulacja. Rolnictwo generalnie wyciąga z powietrza dużo więcej CO2 niż lasy, które de facto rosną wolniej, dłużej. Przy odpowiednim podejściu do rolnictwa, tak zwanego rolnictwa węglowego, jesteśmy w stanie to robić. Ale jest jedno ale. Musi nam się to opłacać. W chwili obecnej, przy obecnej koniunkturze rolnictwo konwencjonalne przestało się opłacać. Nie ma w tej chwili gałęzi rolnictwa. Do wczoraj było. Od dzisiaj już nie ma, ponieważ wczoraj Ukraina odcięła nam rynek mleka i produktów mlecznych, który jako jedyny jeszcze w tej chwili był nad kreską. Podejrzewam, w kwestii kilku dni ten rynek się załamie, bo był to jedyny kierunek, gdzie polskie produkty i płody rolne były na dodatnym bilansie eksportowym w stronę wschodnią.
I tutaj musimy zakończyć naszą rozmowę. Jak widać, pojawiają się kolejne problemy i na pewno będziemy jeszcze nieraz dyskutować o nich w tym studio. Bardzo dziękuję panu za przybycie do studia. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program z cyklu Gość Dnia. Do zobaczenia.
Do widzenia.